Duże łóżko, tak? O, widzicie? I tam z tyłu jest garaż. Cześć! <laughs> Patrzcie, mam już dobry humor.
Jesteśmy w jednym wzroście, patrzcie.
W jednym?
<laughs> Już nie.
Czekaj. A ty na sam dół. O.
O.
Powiedzcie nam, jak jest lepiej, tak czy tak?
<laughs> Tak jest bardzo nienaturalnie.
Ale w telewizji zawsze wszystko jest.
Równo. Wszystko jest równo.
<laughs> Dobra.
Okej, jesteśmy równo.
Jesteście na kanale Kapitan Przyczepa, na którym pokazujemy techniczne zagadnienia związane z karawaningiem. Kiedyś więcej z przyczepami, a teraz będzie więcej o kamperach. Jak chcecie podążać za naszymi przygodami i tym, co robimy, pamiętajcie, żeby nacisnąć przycisk subskrypcji tam na dole. Tam też jest taki dzwoneczek, ding ding, żeby na bieżąco nie przegapić naszych przygód i tego, jak będziemy budować naszego kampera. Jak wiecie, w ostatnim odcinku miałem trochę gorszy humor, bo no, okazało się, że to nie jest takie proste, jak myśleliśmy. W czym był problem, Rafał?
No, problem był z tym, żeby wybrać właściwe auto z przebudową, z warunkami technicznymi, żeby to wszystko było relatywnie opłacalne, czy też ekonomiczne i legalne przede wszystkim.
No. Tak. No i tu mieliśmy trochę czasu na pomysły, na jakieś <laughs> inne podejścia do tematu. No i ja mam parę pomysłów, ty, Rafał, chyba też.
No, nowy rok, nowi my. <laughs>
<laughs> No i nowa akcyza.
Tak, i nowa akcyza, która spędza nam sen z powiek. Właściwie bardziej Michałowi niż mnie.
Tak. Tak.
<laughs> No ale co, bo Michał płaci.
<laughs> Bo ja płacę. <laughs>
Proste.
Tak. Ja bym chciał dzisiaj, Rafał, zacząć od tego, żeby, bo trochę jak zacząłem na to patrzeć, ile tego jest, to chciałbym, mam taki pomysł, nie wiem jak tobie to się spodoba, podzielić słonia na części i zjeść go w kawałkach.
No.
Chodzi o to, żeby podzielić to na etapy i nie, że mamy zrobić od razu vana, który będzie miał wszystko od deski do deski, tylko na przykład wyznaczyć 3 etapy, czyli pierwszy etap van, który ma to, to i to, potem nim jeździmy, patrzymy, czy to nam starcza, jeżeli nie, to mamy też etap drugi, który dobudowuje jeszcze to, to i to, a jak nie, to etap ostateczny, który dobudowuje jeszcze to, to i to. Żeby zrobić takie 3 wersje cenowe i 3 wersje czasowe.
Czyli mówisz o tym, że robimy sobie plan minimum akceptowalne, optimum, które byśmy chcieli i maksimum lux w ogóle, który ten.
Tak? Tak, tak. I po każdym etapie stajemy, podsumowujemy, dajemy ilość czasu, cenę, jeździmy tym busem na przykład przez 2 tygodnie, przez miesiąc.
I... Mhm.
Ja z niego korzystam, twoja rodzina, wszyscy na ten.
Okej, i wymyślamy,
I wydajemy opinię, czy ten plan minimum starcza, czy nie.
czy zadziałało, czy nie zadziałało.
Tak.
Dobra, okej, no brzmi jak plan.
I wtedy w tym parówniku byłyby wersje do wyboru.
No tak. Ktoś może sobie zakończyć na pewnym etapie, może przejść dalej, albo pójść jeszcze dalej, hen, hen, tam, o, tu.
Tak.
<laughs> No dokładnie. No i teraz naszym zadaniem jest dzisiaj wymyślić te trzy etapy.
Dobra, działajmy.
Czyli które części to będą te etapy tak naprawdę.
No, które są niezbędne minimum do funkcjonowania w wanie, a na to już mamy kilka odpowiedzi po oglądaniu i przede wszystkim posiłkowaniu się filmami, co poszło nie tak w budowie wana.
Tak.
<laughs> Wiem, że to pokrętne, ale to dało dużo odpowiedzi i to będzie nasz chyba minimum tak naprawdę.
Tak. Tak.
Optimum to będzie to, żeby było wygodnie, a lux to tak jakbyśmy chcieli. Tak w kosmosie.
Tak. Może wyjdzie, że nigdy nie dojdziemy do Lux, bo wyjdzie, że ta średnia półka wystarcza, a Lux kosztuje tyle, że szkoda tyle pieniędzy na przykład.
Że jest... Tak, że przepaść. No dobra, zobaczmy.
Tak.
Okej, z tego co wiem, to popełniłeś kilka rysunków technicznych, które gdzieś tam migawki były wcześniej, więc chciałbym zobaczyć, jeżeli...
<laughs>
Nie, bo to moja ciekawość, możemy o tym później pogadać. <laughs>
To nie są rysunki techniczne wykonane przeze mnie. To jest w Google wpisany Ducato L4H3 projekt.
A.
I można za darmo znaleźć projekt 3D, właśnie teraz zobaczycie, który jak na niego spojrzałem, jest dobry.
No.
I w ogóle nie trzeba nic myśleć, więc też po co
Super, dobra. Okej. To może czekaj, trzymając się planu. Etapy.
my poświęciliśmy teraz koło godziny i na spokojnie albo więcej, rozrysowaliśmy sobie nasze trzy pakiety, czyli pierwszą wersję vana, którą zbudujemy, pojeździmy, drugą pojeździmy i trzecią, a może już ta pierwsza nam się spodoba, nie będziemy chcieli więcej, tego nie wiemy.
Albo więcej. <laughs>
I pokażemy Wam teraz właśnie na ekranie, jak to u nas wygląda. Dobra.
Projekt jeszcze niedopracowany.
Tak, ten link, pod tym filmem będzie link, będziecie mogli sobie zobaczyć ten plik w dokumentach Google, on już będzie pewnie dopracowany lepiej. Założyliśmy trzy wersje, minimum, optimum, premium, za 10 tysięcy wyposażenia auta, 20 tysięcy i 40 tysięcy, tak oczywiście to jest teraz na oko. I wypisaliśmy, co będzie w której wersji. No jak widzicie, uznaliśmy, że na tyle chcemy mieć łóżko. Tu od razu Wam pokażę też projekt w międzyczasie. Czyli tak jak tutaj z tyłu jest takie duże łóżko, tak? O, widzicie? I tam z tyłu jest garaż. <laughs> O, tutaj nawet widzicie, jak jest wysoko to łóżko. Więc zakładamy, że to łóżko jest dla nas planem minimum, po prostu chcemy je mieć i tyle. No i tam jest przestrzeń bagażowa, ogrzewanie powietrza na tę chwilę webasto najprawdopodobniej.
Bagażem stół.
Zobaczymy.
Dużo na to wskazuje. Ocieplenie wana, no to <laughs> niezbędne minimum, żeby był odizolowane. To, co potrzeba do życia, to lodówka i kuchenka, żeby gdzieś trzymać zapasy. Zlew jakiś, gdzie będziemy mogli przygotować posiłek, tak na dobrą sprawę. I prysznic. I tutaj jest taka różnica, że nie ma umywalki pod prysznicem.
<laughs>
Czyli jakby mycie zębów odbywa się w kuchni.
Tak, dokładnie. Nie ma dodatkowego...
No i druga rzecz, że... A to zaraz będzie chyba przepływowy gazowy pod prysznicem.
Tak. No, dwa okna dachowe to muszą być, żeby zrobić przewiew w tej wersji podstawowej. No i też trzecia dziura będzie nad prysznicem jeszcze.
Tak, musi być wentylacja prysznica, no to nie ma w ogóle opcji.
Tak. No i chcemy mieć osobne pomieszczenie z toaletą i prysznicem, zamykane, wentylowane, tak?
Wilgoć się zalęgnie. Czyli prysznic i toaleta są osobnym pomieszczeniem.
Tak. Nie chcemy tak jak, że niektórzy, że po prostu na środku wana robią i tyle.
Tak, wystawianie kibelka na korytarz i robienie dwójki <laughs> w korytarzu.
Tak. Tak. Chcemy mieć szafki na ubrania. Must have to jest zbiornik na wodę i nie 30-litrowy, bo Rafał, co ty wyczytałeś?
Nie. Co wyczytałem?
No, że z tą wodą, że każdy...
A, każdy generalnie narzeka, że każdy pojemnik na wodę, co jest mniej niż te 60 litrów, 30, to jest w ogóle jakaś pomyłka.
Tak.
Proponujemy, jak chcecie, to inne kanały, oglądanie, jak wyglądają pomyłki przy budowie wana, co byśmy zmienili i tym się sugerowaliśmy. No i woda to jest pierwsza rzecz, jakby dostępność wody, że nie trzeba jej szukać, zatrzymywać się, tracić czasu, po prostu mieć zawsze na tyle duży zapas, że jak będzie, to się dotankowuje, o tak, na tej zasadzie, nie?
Tak. Dokładnie. No ja mam zbiornik 70 plus wożę w samochodzie, mam około 100-110 litrów i to jest ten minimum. Jak mniej, to bym w ogóle nie zaczynał, bo to...
No.
Więc wiemy, że tyle chcemy. Wiemy, że chcemy mieć zbiornik na szarą wodę.
No i to jest minimum te 30 litrów, że można relatywnie często opróżnić to, no bo 30 litrów to są dwa prysznice, no i 3 dni mi się wydaje, że nie więcej.
Tak. No. O, jeden.
Albo jeden na dobrą sprawę.
No.
No, 3 ekonomiczne.
Tak.
3 nasze, jeden z Olą. <laughs>
Meble ze sklejki. Jeżeli chodzi o podgrzewanie wody, to w wersji tej podstawowej, to Wam pokażę, chcemy zastosować podgrzewacz przepływowy, który jest w miarę tani i on będzie tylko pod prysznicem, czyli woda w kranie, w zlewie, wszędzie będzie po prostu miała 20-30 stopni, tyle.
No tyle, ile pokojowo, no pewnie będzie miała mniej niż te 20-30 stopni.
Tak, tak. I tylko woda pod prysznicem będzie podgrzewana, bo tylko tam, bo te przepływowe są takie, że jak je włączysz, to musi jakby się rozbujać.
Ciepła. Tak, no to
I tylko pod prysznicem to ma sens tak naprawdę. Więc to będzie taki przepływowy, bo on jest tani.
jedyna opcja. Wentylacja to już mówiliśmy.
Było jeden akumulator 110 Ah. Ja mam teraz tak w przyczepie, to starcza ogólnie.
No i przetwornica 250 i chwilowej 500, co zobaczymy, czy zadziała.
Tak. Tak, czyli plan minimum, żeby to wszystko było tanie, potem to podsumujemy, ile to kosztowało i tyle.
To jest ten plan minimum.
I takim vanem, i tutaj to będzie van, że paka będzie cały czas oddzielona od przodu, czyli nie zmieniamy go na kempingowy, po prostu jeździmy na pace i tyle. Znaczy rzeczy jeżdżą na pace, my jeździmy z przodu.
Rzeczy jeżdżą na pasy, my jeżdżimy z przodu, no. <laughs>
Dokładnie. I takim vanem pojeździmy sobie na przykład miesiąc, zrobimy jakieś wycieczki, ocenimy i jeżeli będzie za mało, to przechodzimy.
Do planu optimum według nas, czyli dokładamy, ale to będzie wyzwanie teraz, myślę sobie, bo już na etapie zabudowy trzeba będzie przewidzieć, bo nie można zmieniać całej zabudowy, więc wyjściowa zabudowa będzie musiała przewidywać rozbudowę do wersji premium.
No nie. Tak. Tak.
<laughs>
No to damy radę. W wersji premium mamy umywalkę, czyli No.
Czyli mamy umywalkę pod prysznicem, ten kawałeczek, który pozwala tam umyć zęby łącznie, kiedy ktoś przygotowuje posiłek.
Tak. Na przykład.
Łóżko pod sufitem, czyli dodatkowe miejsce do spania, co jest, no, wydaje się być istotne, zwłaszcza przy trzech osobach.
Tak.
To w ogóle nie ma opcji.
Oto tu, tutaj jest pokazane, o tutaj widzicie, są te materace. To jest jeszcze jakoś tam inaczej. My chcielibyśmy całe po prostu, żeby tu z przodu nad szoferką, plus tutaj do tyłu jeszcze właśnie było te łóżko. I ono będzie się podnosić.
Tak, miejsce spania.
Tak jak tu widzicie o te pod ukosem, te takie o, ono będzie cyk do góry po prostu wjeżdżać i tyle.
Tak, taka platforma, na której będzie dużo miejsca do spania i ona będzie tam dwumetrowa, tak żeby Michał się zmieścił.
Ten projekt, jak widzicie, to jest w ogóle darmowy projekt. Ktoś go na internecie umieścił, właśnie to jest projekt L4H3. Projekt samochodu, możecie go ściągnąć sobie po prostu z neta i powiem wam, że jest dobry.
No, jest naprawdę przemyślany.
Jest przemyślany, jest dobry, tak jak być powinno. Wracamy do naszej listy.
Panel słoneczny. I to jest wersja Optimum, tu mieliśmy trochę...
Tak.
<laughs>
Dyskusji. Ja chciałbym, bo większość wszystkich ten panel jednak instaluje, a ja chciałbym zobaczyć, czy może da się bez panelu. Wtedy, kiedy właśnie to samochód to ładuje ten drugi akumulator podczas jazdy, bo zawsze przecież co drugi, trzeci dzień gdzieś tam się przemieszczamy, alternator może doładować w teorii. Czy to wystarczy, czy nie, to nie wiem, ale to byłoby właśnie fajne.
No zobaczymy, będzie to test, taki realny test live, taki.
Będzie to test. Tak. Czy te panele są aż tak potrzebne, że wystarczy może?
Czy da radę bez nich żyć?
Dokładnie. Stolik na zewnątrz. O, a tutaj Rafał?
Zbiornik na wodę 220 litrów.
<laughs>
To jest w ogóle plan taki optimum, żeby mieć 220 litrów wody umieszczonej w wanie, tak żeby naprawdę nie było problemu z zatrzymaniem się, z tym, że będziemy sobie dawkować, nie wiem, na prysznic albo mamy ochotę się podgrzać i wymyśliliśmy, a właśnie znaleźliśmy takie rozwiązania, jak zbiorniki, które są dedykowane do karawaningu, żeby nad kole go zamontować.
Tak. Tak. Nadkol. No.
Po prostu będzie to możliwie nisko, będzie w punkcie, który przenosi ciężar.
Tak.
Wydaje się być bardzo rozsądne.
Tak.
Te, co znaleźliśmy, mają po 90 litrów, więc jakoś to jeszcze znajdziemy 30 litrów między nimi.
Jest 110 też gdzieś tam. Są, bo tam są różne.
<laughs> No.
Ja tu jakiś przykładowy, żebyście po prostu mogli zobaczyć. Jakby znalazłem.
Dokładnie.
Więc wtedy
To jest super.
to zwiększymy na szarą wodę, bo pierwszy to by była taka rura, ta w pierwszej wersji, rura kanalizacyjna taka długa, ona ma około 30 litrów i to jest tak.
Na podwoziu gdzieś tam umieszczona, tak wzdłuż auta, nawet pocięta w 5 kawałków, żeby to mieściło po prostu tę pojemność.
Tak. Jak coś tam wymyślimy. A już w drugiej wersji byśmy pewnie kupili dedykowany pod Ducato albo coś tam, zbiorniki.
No chyba że rury okażą się na tyle funkcjonalne, że no kwestia zwiększenia ilości, żeby nie trzeba było szukać miejsca, gdzie no oddać tą szarą wodę, nie?
Dobre. Że. Tak.
No bo nie można tego do studzienki po prostu wywalić.
No i meble tapicerowane. <laughs>
Meble tapicerowane. No chodzi o to, żeby to nie była taka sklejka, tylko żeby jakąś tapicerkę wrzucić na mebel. Tak najprościej, żeby szafeczki były przyjemniejsze w dotyku, żeby były czymś obite, żeby to...
Tak.
Dawało taki większy komfort domowy, nie?
Tak, nie wiem, czy to gdzieś tu będzie przykład na necie, ale chodzi po prostu, żeby była obita i tyle. No i tutaj wtedy chcielibyśmy wtedy zamontować też tą trumę na gaz 10-litrową. No to jest wygodne rozwiązanie. Dlaczego?
Wygodne i no niestety drogie. Chodzi o podgrzewanie wody, że mamy dostęp do wody, która się podgrzewa, nie uruchamiamy dodatkowych narzędzi, dodatkowych urządzeń.
Tak. Woda się sama, jak się spadnie temperatura, sama się podgrzeje.
To samo się podgrzeje.
Można prądem, można gazem.
Super, tylko drogie, nie?
Robi to wszystko za nas. Nie musimy o niczym myśleć. Po prostu działa.
No tak, no jest uruchomiona, zawsze jest ciepła woda, wtedy, kiedy potrzebujemy.
Tak. I jak weźmiemy tylko trochę ciepłej wody, to ją mamy. Nie musimy tak jak w tym przepływowym go rozpędzać i przelewać ileś wody jakby.
Przepływ. Tylko drogie rozwiązanie, 3,5 klocka.
Ale drogie rozwiązanie. Ale to jest kolejny.
Opiekacz gazowy, a no opiekacz generalnie, czy będzie gazowy, czy ten, tak, no podgrzewanie, wiecie, zapiekanki z Biedronki, tego typu sprawy.
Opiekacz. Pizza. Tak, dokładnie. No, solarne.
Panele solarne już, a to już mamy, panele słoneczne wcześniej już.
<laughs> Dokładamy drugi akumulator, jeżeli będzie nam za mało.
A wydaje mi się, że będzie za mało tego 110 realnie, to jest moje zdanie.
Zobaczymy.
No i przetwornica o większej mocy, tak najprościej. Żeby...
Tak, żeby więcej urządzeń obsłużyła. Ale może się okaże, że znajdziemy urządzenia, które spokojnie obsłuży tamta przetwornica.
Tak.
No ale to zobaczymy. No i jeżeli ta opcja nam nie będzie odpowiadać, no to przechodzimy do wersji premium, ale ta już będzie kosztować minimum 40 tysięcy, coś czuję.
Albo będzie jeszcze za mało, to no w zabudowie, bo kwestia przerobienia, już same przeróbki jakby te oficjalne i na stacji, tak, to dychę trzeba liczyć, żeby przerobić na specjalny kempingowy.
W samej zabudowie. Tak. Już jest dycha. Tak. Z fotelami obracanymi właśnie, z akcyzą, ze wszystkim.
Tak, to są właśnie, to zaraz będzie właśnie połączenie tyłu z przodem, obracane fotele, żeby wrzucić osobną toaletę i prysznic dzięki temu, no bo ta przestrzeń mieszkalna nam się powiększa o ten, no, 1,20 m, wydaje mi się, nawet więcej.
Tak. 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 Tak.
Żeby wrzucić wtedy markizę, że wiecie, na zewnątrz możemy sobie siedzieć pod zadaszeniem od słońca i od deszczu nawet jakiegoś ten.
No.
To moja fanaberia, którą <laughs> Michał neguje.
<laughs> Wiatrak.
Generator wiatrowy jakiś taki maleńki, nie wiem, czy jest taka opcja, czy nie, to na razie wiecie, pomysł z kosmosu.
No. Tak.
Truma Combo, to w ogóle odkrycie roku, tylko tu trzeba wiedzieć, że to jest Truma Combo chyba 8 i wyżej, bo szóstka jeszcze tego nie ma.
Tak. No. O matko.
No, Truma 8 Combo.
Nie wiem, albo 6. No to kosztuje majątek.
Ale szóstka tego nie ma, bo dopiero chyba od...
No.
Bo szóstka jest tylko zbudowana elektrycznymi grzałkami prądowymi, a dopiero od ósemki są jeszcze gazowe, że macie podgrzewacz, który działa, znaczy ogrzewanie.
Aha. Jeszcze może być też na webasto, jakby, że na, <laughs> znaczy na diesla.
No po prostu, że macie diesla, więc grzeje wam, jak jedziecie, dodatkowo uruchamiacie i macie wygrzaną miejscówkę i działa na gaz, więc jakby jedno urządzenie, które <laughs> tylko jest bardzo, bardzo drogie.
No. No. Tak. Tak.
Generator prądu, gdyby, nie wiem, gdy była potrzeba Nie wiemy jakiego, ale są takie małe przenośne.
No nie wiem.
Nie, ten jest duży. To jest bardzo duży.
O, taki handy.
O, to taka handy właśnie, coś takiego to jest.
No. Ale...
Cena jest
<laughs> Nie no, są, da się za tysiaka znaleźć.
adekwatna do premium. <laughs>
Dobra. <laughs>
No ale ma dużo, ile ono tam? Może to jeszcze?
To już osobny jest jakby temat. Zakładamy, że jakby co, to może w premium to kupimy. No i że trzeci akumulator do...
Tak. Tak, no to już wydaje się chyba trochę fanaberią, ale no, nie wiadomo.
Tak. Tak.
No.
I tu mamy dwie rzeczy, z którymi się z Rafałem nie zgadzamy. Gdzie ma być zmywarka? Czy ma być w minimum, czy ma być w optimum? Czy może w premium tak naprawdę?
Tak. Czy może w premium? Tak. To ja powiedziałem, że to jest wersja premium.
No nie wiemy.
Michał mówi, że to jest w ogóle niezbędne minimum, że must have, więc tutaj mamy dużą rozbieżność.
Że to minimum. <laughs> Tak, więc napiszcie, co wy uważacie.
Tak, to pierwsze, a dwa, okna boczne.
Tak.
Moim minimum okna boczne to jest minimum po prostu niezbędne, must have, a u Michała mówi, że tak, o.
Optimum.
<laughs>
Że w wersji minimalnej, ta prostsza wersja, totalnie zakryty kamper, bez żadnych okien.
Ja uważam, że to barbarzyństwo żyć bez światła, więc nie, a okienka dachowe nie dają tyle.
Nie wiemy. No ale to potrzebujemy waszej opinii odnośnie tych okien bocznych, zmywarki, gdzie to wrzucić.
Tak, i jeszcze opinia.
Ale opinia w ogóle, bo ten plik tam jest na dole w komentarzu, możecie sobie kliknąć i piszcie też mi w komentarzach, co byście poprzestawiali, albo może coś o czymś zapomnieliśmy, coś gdzieś dodali, coś gdzieś ujęli, albo coś przemieścili według was. A najbardziej to mi zależy na opiniach kobiet, bo my faceci to sobie możemy gadać, ale kobiety,
<laughs> Zderzenie z rzeczywistością.
tak, one są tam i żeby one miały komfort, to jest mega ważne, więc fajnie jakbyście też mi napisały, jak to jest u was.
Jest.
Tylko żeby nie było, że wszystko się stanie minimum nagle.
No. <laughs> Bo musimy przedział cenowy zmienić.
<laughs> Tak. Kiedy będziemy mieli rozpisaną wersję minimum, średnią i optimum.
Tak, i będziemy przekonani, co w której jest, no a przynajmniej tak w 80%.
Tak. I wtedy przerobimy to. Ten projekt przerobimy na wersję wszystkie trzy.
Dokładnie.
Wszystkie trzy udostępnimy też pewnie, jeżeli uda nam się to zrobić, bo ja nie potrafię projektować, będę się dopiero uczył.
No, jakoś damy radę.
I tak będziemy to projektować, żeby można było go rozszerzać o kolejną wersję jakby. To byłby super pomysł właśnie.
No, to był super, w ogóle to udostępnić wtedy, każdy będzie mógł sobie robić co chce, jak chce.
Tak. Tak. No i teraz ostatnie pytanie, no Rafał.
Fajny pomysł. Prysznic na zewnątrz. <laughs>
Nie, prysznic na zewnątrz. Sorry, ja wiem, że tak nie...
Odpada. Prysznic jest minimum, musi być.
Nie, koniec.
Jakby na każdym filmie jest, co byście zmienili w wanie na drugą przybudowę? Prysznic. <laughs>
Prysznic. Słuchajcie, no jak zmuście żonę, żeby wyszła w centrum miasta, na zewnątrz się myła w majtkach w prysznicu? No to jest niemożliwe. Albo zimno 5 stopni, wstajecie rano, chcecie wziąć ten prysznic, żeby się odpalić, wypić kawę, wyjść na zewnątrz. No nie.
Naszym zdaniem jest to w ogóle barbarzyństwo.
Pomyłka. W ogóle bardzo dużo vanów ma ten prysznic tych na zewnątrz. Bardzo dużo, bardzo dużo.
I...
Ja tego nie akceptuję, zero.
Znaczy mi się wydaje, że jak ktoś podróżuje tylko po pięknych plażach Kalifornii i w ogóle i tam gdzie jest ciepło wiecznie i tak naprawdę można pójść się wykąpać w oceanie i wrócić <laughs> opłukać ze słonej wody, to super.
No tak.
Ale nie w warunkach środkowoeuropejskich.
Dokładnie. No dobra, czyli co? Teraz po pierwsze, w kolejnym odcinku będziemy, albo w kolejnym, albo w kolejnym, kolejnym, musimy zrobić projekt, ale to dopiero jak wy nam wszystko powiecie w komentarzach.
To.
No i musimy kupić samochód, więc nie wiem, co będzie kolejnym odcinkiem, co się szybciej stanie, czy samochód, czy projekt.
No. No. <laughs> Miejmy nadzieję, że jednoczasowo się zadzieją. To było super, żeby to ruszyło, chociaż jest nieźle.
<laughs> Tak. Czyli, bo my też się zastanawialiśmy, czy kupować osobowy, czy dostawczaka, czy przerabiać. Czyli decyzja jest taka, wchodzimy w dostawczaka, tak?
Tak, na razie idziemy w dostawczaka.
Dostawczak. Kupujemy dostawczaka.
Jedyne słuszne zdanie, inaczej po prostu popłyniemy finansowo.
Wow, jasne. Więc to, komentujcie, dajcie nam znać waszą opinię. Pamiętajcie o łapkach w górę, jeżeli podoba wam się nasz pomysł, podejście do sprawy. Pamiętajcie też, że wtedy ten poradnik na koniec, jeżeli uda nam się to zrobić, no miejmy nadzieję.
Do końca. Albo na przykład poradnik, dlaczego nie budować samemu vana.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> 1000 powodów.
Jakieś 1000 powodów, albo jak zbudować i w trzech wersjach.
<laughs>
Zrobimy kosztorys tego, kosztorys minimum, optimum, każdy, żeby mógł sobie wybrać. Myślę, że to jest fajny pomysł. To tyle. Znowu wróciła mi nadzieja, Rafał.
Tak, nadzieja umiera ostatnia.
<laughs> Dokładnie.
Cudownie.
Widzimy się już niedługo i może już będzie samochód, a może nie.
Zobaczymy.
To tyle. No i pamiętajcie, subskrypcja, żeby być na bieżąco i dzwoneczek, żeby się wszystko pojawiło, jak tylko te tak strony.
Dzwoneczek tam.
A, i pojawiła się nowa opcja na kanale. Na dole jest taki przycisk koło subskrypcji wesprzyj.
Wesprzyj.
Możecie tam dorzucić piątaka. Jak dorzucicie piątaka, no my będziemy mieli więcej pieniędzy na różnego typu opcje, zakupy, testowania różnych pianek i innych rzeczy. A w nagrodę te odcinki, które wrzucam zazwyczaj w piątek, jeżeli będzie taka możliwość i on będzie szybciej, to ci wszyscy, którzy mnie wspierają, będą mogli ten odcinek zobaczyć już wcześniej, dzień, 2, 3, 4.
Jest guzik, wesprzyj. <laughs> Będzie dobrze.
Ej, to było słabe. Mocno, jeszcze raz.
A!
Uuu!
Ciepła ręka.